Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuowali to, co już rozpocząłem tydzień temu na kanale, a więc poddamy analizie samochody, które widzieliście podczas mojej wizyty w tym komisie. Prezentowałem Wam te modele, jak również odbyłem nimi jazdy testowe. No a teraz zobaczymy, jak te samochody wyglądały przed ich naprawą w Polsce. Wybaczcie za mój głos, pewnie niektórzy stali widzowie dziwią się, czemu tak nagle mówię. No po prostu podczas testu X C dziewięćdziesiąt, którym obecnie jeżdżę i testuję dla Was, chyba przesadziłem z klimatyzacją albo otwartymi szybami i dlatego no trochę mój głos się zmienił na chwilę. Ale mam nadzieję, że jakoś dacie radę obejrzeć ten film do końca i dacie radę <laughs> mnie zrozumieć. No dobra, nie przedłużam i jedziemy. Pierwszym autem, które poddamy dokładnej analizie, będzie Dodge Durango. Od tego samochodu rozpoczął się poprzedni film i jeśli nie oglądaliście tamtego odcinka z wizyty w komisie, koniecznie nadróbcie zaległości. Oglądanie tylko tego filmu nie za bardzo ma sens, dlatego że tam zaprezentowałem Wam wszystkie samochody, które omówimy w tym filmie. A więc zaczynamy. Komis mieści się w Warszawie, ponieważ były też pytania o to miejsce. Nie robię żadnej reklamy czy antyreklamy tego miejsca, po prostu było to pierwsze w mojej okolicy miejsce z bardzo dużym placem samochodów. Zostałem tam potraktowany miło. Nie mam żadnych zastrzeżeń odnośnie obsługi pierwszego czy drugiego dnia. Miałem okazję przejechać się trzema samochodami, także z mojej strony mogę wystawić jak najbardziej pozytywną opinię, jak zostałem potraktowany. Ceny samochodów, które są w tamtym komisie, też są, myślę, że całkiem dobrze skalibrowane, tak to nazwę, biorąc pod uwagę roczniki, przebiegi, no i stan samochodów, które oczywiście są po naprawie. Jak wiecie, większość samochodów z Ameryki, żeby nie powiedzieć każdy, są po większych lub mniejszych przygodach, większych lub mniejszych dzwonach i tak nie inaczej jest z autami w tym komisie. Ale zacznijmy od Dodge'a Durango, którego właśnie oglądacie na ekranie. Jest to samochód, nie będę o nim za dużo mówił, bo od tego był poprzedni odcinek. Po prostu przejdziemy kilka fotek jeszcze zamieszczonych przez sam komis. Auto zrobiło na mnie dobre wrażenie, jeśli chodzi o wnętrze, fajna kolorystyka, miejsca, no wszystko omówiłem w poprzednim filmie, nie będziemy tu tego powtarzać. Ja teraz przejdę do strony z płatnym raportem. Za kilka dolarów kupiłem raport tego bardzo ładnie wyglądającego samochodu. Wiedziałem, że auto miało czołowe zderzenie za sobą, błędy airbagów, które wyskakiwały i check engine zdradził co nieco. Teraz zobaczcie, w płatnym raporcie to wygląda mniej więcej tak, że mamy informację o cenie, o kwocie, za którą auto zostało wylicytowane. Widzicie, sześć tysięcy sześćset dolarów. Jest to dość mała kwota, żeby nie powiedzieć bardzo mała, jak za samochód stosunkowo młody, z bardzo niewielkim przebiegiem. Damage ratio, a więc procentowe uszkodzenie samochodu, jest to ponad połowa auta, więc to jest po prostu współczynnik tego, ile zostało z samochodu. Szkoda całkowita, total loss czy salvage title, które opiewają na większość samochodów na aukcjach na Coparcie, To nie jest jeszcze coś, co przesądza o samochodzie, dlatego że nawet świadectwo salvage title może dostać samochód skradziony. Ubezpieczyciel wypłaca klientowi pełną kwotę wartości pojazdu, no a potem na przykład na takiej aukcji, gdy auto zostanie odnalezione, sprzedaje je. Więc o tym jeszcze porozmawiamy w dalszej części filmu. Teraz chcę Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, która dotyczy właśnie konkurencyjnych aut. Tu macie price range, typowa kwota, za którą sprzedają się podobne samochody, średnia, to jest, jest mniej więcej dwa razy wyższa niż auto, które zostało kiedyś tam kupione. Nie będziemy tego rozbijać na czynniki pierwsze, po prostu ktoś sprowadził samochód, naprawił go. Oczywiście <laughs> w naszych rejonach, w Stanach się nie opłaca takich aut naprawiać, sprowadza się rozbitki. Obejrzyjmy, jak wyglądają po kolei zdjęcia tego samochodu. Ktoś tam z komentujących w poprzednim odcinku napisał, że prawdopodobnie auto zostało obłożono inni-, obłożone innymi blachami. Taka praktyka jest podobno stosowana, dość powszechnie stosowana metoda na mocno rozbite auta. No nie wiem, trudno mi to oceniać, czy któreś z elementów karoserii zostały przełożone z innego egzemplarza. Faktycznie, biorąc pod uwagę stopień uszkodzeń, wybuch wszystkich poduszek z, z samochodu, co zaraz zobaczycie na kolejnym zdjęciu, no jest to podejrzane, nawet kolanowa, czołowa, kurtyny, wszystko poszło. Nie dziwne, że jakieś błędy się pojawiają. Ktoś tam pisał, że prawdopodobnie błędy wynikają z tego, że auto zostało z boostera odpalone. Też miałem takie wrażenie. Natomiast następnego dnia, pierwszego dnia nie przejechałem się samochodem, drugiego dnia mogłem odbyć jazdę testową, błędy zostały skasowane i po krótkim, po krótkim odcinku, który zrobiłem, błędy poduszek się znowu pojawiły. Tak więc widzicie, no podobno chyba uderzyło to auto w latarnię, czy w jakiś tam słup, on się przewrócił na samochód. Taka jest historia wypadku. Przebieg jak najbardziej realny z tym, który jest obecnie podany w kilometrach, trzydzieści osiem tysięcy osiemset trzy mile. Wszystkie inne informacje, które by były potrzebne, <clears throat> można wyczytać. Nie będziemy za bardzo się jakby poświęcać czasu temu autku. Runs and drives, czyli samochód jest przekreślony, oczywiście nie w tym stanie, nie jeździ. Engine starts nie jest przekreślone, czyli silnik odpala, no bo jak widzimy po komorze silnikowej jednostka chemii nie ucierpiała. Has keys, czyli kluczyki są. Insurance company, seller type, czyli jakiś tam ubezpieczyciel sprzedawał, data mm, sprzedaży, tak, dwa tysiące osiemnasty rok, Little Rock, Arkansas. Także y, wszystkie tu są informacje potrzebne, żeby się dowiedzieć, jaka była historia aukcyjna tego samochodu. Myślę, że Dodge'a możemy zamknąć. Odpuściłem ten konkretny egzemplarz. W ogóle odpuściłem to auto, dlatego że dla mojej sześcioosobowej rodziny po prostu stwierdziliśmy, że samochód będzie za mały. Mimo tego, że trzeci rząd bardzo pochwaliłem, wygodne siedzenia dla średniej wielkości osób. Przejdźmy może teraz na chwilę do Toyoty Sienny, którą też tam oglądaliście w poprzednim odcinku, a jak nie, to przypominam, <laughs> należy to zrobić, żeby ten film miał więcej sensu.
Z historię w internecie tej Toyoty z zeszłego roku nawet wystawianej w sprzedaży, do sprzedaży <laughs> znalazłem za prawie sto tysięcy, tu widzicie dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak pamiętacie z poprzedniego filmu, tam była cena sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, obecnie nawet spadła o kilka tysięcy, bo ostatnio <laughs> ogłoszenie oglądałem, jeszcze o parę tysięcy opuścili tą cenę. Natomiast pierwotnie auto z zeszłego roku było pod sto tysięcy nawet wycenione. Jest to samochód w welurowej tapicerce, nie będziemy tego analizować ponownie, z wolno ssącym pancernym silnikiem, przebieg też niewielki. V I N oczywiście jak zawsze podany i na podstawie tego V I N-u byłem w stanie dzięki pewnemu miejscu, do którego zaraz przejdziemy, przeanalizować historię przed naprawą tego samochodu. No wszystko wygląda zacnie, jest to dość uboga wersja, dość skromna, druga od najbiedniejszej licząc, także nie ma żadnych fajerwerków, to wszystko jest wypisane. V I N jak zwykle podany, to jeszcze oczywiście warto zawsze zweryfikować, czy V I N podawany jest V I N-em faktycznym, tym, który mamy na samochodzie. I teraz tak, ostatnia cena, jaką widzicie, to jest sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset w tym komisie, który odwiedziłem, więc mocno spadła, przyznacie, powyżej dziewięćdziesięciu była, potem siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset, no i tak spadała, no wiadomo, sprzedawcy tak robią, jak <laughs> auto nie schodzi, to trzeba obniżać cenę. Co się stało z tym samochodem? Bo człowiek, który otworzył go w komisie, powiedział, że no było jakieś tam uderzenie, ale niezbyt groźne, że raczej konstrukcja nie została naruszona. Dzięki jednemu forum znalazłem, bo ciężko mi było dostać się, historia zakupu jest sprzed kilku lat. Zobaczcie, co tu jest napisane. Miejsce postoju pojazdu, California, Los Angeles. Mamy tutaj V I N oczywiście, Title Salvage Certificate, zderzenie, uszkodzenie przodu, trochę miksu polskiego, angielskiego, więc czytam i tak, i tak. Wartość szacunkowa pojazdu bezwypadkowego dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Koszt remontu, wiadomo, że w Stanach takie naprawy są kompletnie nieopłacalne, liczone po cenach autoryzowanych tych stacji. dwadzieścia trzy tysiące dolarów to jest po prostu no, horror dla każdego, więc auto idzie pod młotek. Przebieg osiemnaście tysięcy mil, bardzo mały, więc wszystko wydaje się zgodne z prawdą. Człowiek, który sprowadził to auto, mało nim jeździł, kilka tysięcy rocznie, podobnie jak ja. W-, używał tego, tego samochodu jako drugiego, trzeciego w rodzinie. No i postanowił je sprzedać. Ale o co chodzi? Zobaczcie, co się dzieje dalej. To jest non-luxury mid-size, mid-size van. Informacje mniej istotne. Natomiast restraint system, dual front side head airbags, wyświetlone wszystkie poduszki powietrzne wypisane, opisane, co tu mamy i co tu się dzieje dalej. Zobaczcie. Driver airbag deployed, passenger airbag deployed, left side airbag deployed, right side airbag deployed, status V I N, OK, interior color, nieważne, <laughs> mix znowu angielskiego. Rozrusznik długo kręci przed uruchomieniem. No ja nie zauważyłem tego, w komisie odpalił bez problemu. Natomiast popatrzcie, co się dzieje. Tu właśnie wracamy do tej pierwotnej ceny, jeszcze wystawiony przez Toyotę W N J Wiśniewski.
Spójrzcie, co się dzieje dalej. Auto miało takiego dzwona, że nawet chłodnica jest pogięta. Tu mamy tą belkę przednią uszkodzoną. Czekajcie, czekajcie. Momencik, bo tu mamy jakieś problemy. Trzeba się przelogować chyba. Wait a second. Ok, jesteśmy z powrotem. Wybaczcie, problemy logowania. Następna fotka wygląda nawet nie najgorzej z tej strony, o ile patentu z okładaniem auta innymi blachami z innego rozbitka nie było, no ale to już to wygląda zdecydowanie gorzej. W harmonijkę zgięta maska, widać, że poszły poduchy, nawet nie wynika to z opisu, ale z samych zdjęć. Tylna szyba rozbita, tam kurtyny poszły, no mocno dostał samochód w, w facjatę. Konkretnie, konkretnie klepnięty egzemplarz. Takiego auta nie chciałbym kupować rodzinie z kilku powodów. Oczywiście cena jest atrakcyjna, jak powiedziałem w komisie, te auta nie są overpriced po polsku, jak to powiedzieć, przewartościowane, zbyt drogie względem tego, za co płacimy. Nie, uważam, że ceny są adekwatne do stanu, jaki był wcześniej. Wszystko zależy, jak auto zostało złożone. Natomiast ogólnie wychodzę z założenia, że jeżeli kupuje się auto do wożenia najcenniejszych skarbów, to im mniejsza kolizja, im mniejszy dzwon, tym lepiej. O tym będzie w dalszej części filmu na temat, jakie auta biorę pod uwagę, żeby sprowadzić je sobie na własną rękę. To Toyotę możemy już zostawić i przejdźmy może dalej. Kolejnym autem, które testowałem w poprzednim filmie, prezentowałem bardziej, wybaczcie słowo testu, no zwykle testuję auta na kanale, ale tutaj bardziej prezentowałem, był Chrysler Pacifica. Widzicie, że pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów jest podany przebieg, wszystko się zgadza, tu nie ma żadnej ściemy. Tak naprawdę wszystko, co tam jest podawane w komisie, te wszystkie informacje i na zdjęciach, ogłoszeniach na Szerotomoto, to wszystko się zgadza z tymi raportami ze Stanów, więc nie ma tu żadnych ściem. Natomiast co na przykład się stało z tym pierwszym Chryslerem, którego testowaliśmy, prezentowaliśmy i miałem okazję odbyć nim jazdę testową. No zobaczmy, żeby nie popełnić gafy. V I N kończący się na cztery cztery dziewięć. Taram, no właśnie, dzwon konkretny, V I N kończący się na numerze cztery cztery dziewięć. I znowu final bid, zobaczcie, za jaką kwotę zostało auto wylicytowane. Auć, trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dolarów, to są właściwie grosze. Śmieszne pieniądze, biorąc pod uwagę, że auto jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Nie wiem, na jakiej zasadzie działała ta licytacja, dlaczego tak bardzo tanio. Estimated retail value tylko dziewięć tysięcy sto trzydzieści trzy.
sto sześćdziesiąt trzy, przepraszam. Minor, <laughs> secondary damage, minor dent scratches, czyli małe wgniotki, rysy. Primary damage front end, czyli auto dostało konkretnie, co widać na zdjęciach, a wygląda tak pięknie, prawda? Po jeździe testowej, krótkiej, ale wystarczającej dla mnie, oceniłem, że zawieszenie maglownica nie dawały mi stuprocentowej pewności, że auto właśnie zostało dobrze złożone. Nawet nie wiedziałem, że było uderzone w przód. Chyba z tego co pamiętam nie było tej informacji. Gdy testowałem ten samochód, dopiero potem w internecie, jak wróciłem do domu, sprawdziłem, że to się pokryło, to co zobaczyłem z moimi przypuszczeniami względem drugiej Pacyfiki, którą za chwilę zobaczycie. Tu troszeczkę na maglownicy, troszeczkę na, na pracy przednich amortyzatorów miałem pewne wątpliwości. Jakoś tak nie było to fabrycznie ustawione, żebym, że tak to określę. No i zobaczcie, widzicie, znowu jest salvage title i informacje, które macie na ekranie, są wystarczające, żeby podjąć decyzję na temat tego, czy chcecie się pakować w taki rozbitek, w takiego rozbitka, czy nie. Service Airbag System, akurat ten błąd, z tego co pamiętam, w Chryslerze Pacifice nie wyskoczył. To mnie prześladowało w Dodge Durango. No ale może przejdźmy do kolejnego Chryslera, którego widziałem następnego dnia na oponach zimowych Pirelli w bardzo ładnym stanie, bo tam tamte opony w poprzednim były no takie powiedzmy na, na koniec, do, dobicie w tym roku i wymiana na kolejny nowy komplet. Chrysler ten ma dużo mniejszy przebieg niż tamten. W ogóle te przebiegi są symboliczne jak na trzy sześć V sześć Pentastar, no ale wiadomo, <laughs> wolnossące silniki tych pojemności są właściwie, przeżyją całe auto. dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów poglądowo możemy sprawdzić, V I N sześćset dwadzieścia dwa końcówka. No i przejdźmy do tego, co udało mi się w internecie znaleźć. Ten samochód oceniłem, jeśli chodzi o właściwości jezdne, wyżej. Jeśli z tych dwóch miałbym wybierać, to wybrałbym tą troszkę skromniej skonfigurowaną wersję. Ceny właściwie takie same tych Chryslerów, sto dziesięć tysięcy bez paru groszy. Więc ceny, mówię, nie są złe, biorąc pod uwagę roczniki. Kilkuletnie auto z malutkim przebiegiem. No ale zajmijmy się tym, który był w Stanach, zanim przypłynął w kontenerze do Polski. Final bid sześć tysięcy sto dolarów. Widzicie, znowu mamy podejrzanie niską cenę, jakoś taką naprawdę niską. No takie auta zwykle chodzą po kilkanaście tysięcy dolarów, jeśli nie są mocno rozbite. No ale, żeby nie powiedzieć nawet dwadzieścia tysięcy czy więcej. Zobaczcie, estimated retail value dwadzieścia pięć tysięcy sześćset trzydzieści, estimated repair cost. Znowu mamy spore koszty naprawy szacowane. Long Island, New York, mileage dwanaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć, aktualny, potwierdzony jakąś tam komisją weryfikującą to. Actual to znaczy, że przebieg odzwierciedla stan wnętrza i inne tam wytyczne, jakie mają ci, ci inspektorzy, którzy tam sprawdzają. Na tej zasadzie to działa. V I N sześćset dwadzieścia dwa końcówka sprawdziliśmy, zgadza się V I N sześćset dwadzieścia dwa. Popatrzmy teraz na zdjęcia.
No nie, wygląda naprawdę dobrze. Widzicie, ten przód jest praktycznie fabryczny, dlatego od strony magla i zawieszenia przedniego nie miałem żadnych niepokojących objawów. Natomiast zobaczcie, jak dostali ludzie, którzy siedzieli w ostatnim rzędzie. Auć, nie chciałbym tam wozić dzieci przy tym dzwonie, który oglądacie, czy przy następnym, bo nie wiadomo, jak auto się zachowa. A skoro mówimy o aucie siedmioosobowym, no to tylna ławka, która tam dostała konkretnie, no powinna być tak samo bezpieczna jak fotel kierowcy i każde inne miejsce. Także widzicie, jeśli chodzi o analizowanie tego typu samochodów, nie jest to trudna sprawa. Teraz w internecie, w internecie nic się nie ukryje, aczkolwiek biorąc pod uwagę stopień rozbicia jednego i drugiego Chryslera, zdecydowanie, tym bardziej po zobaczeniu tych zdjęć stwierdzam, że moje odczucia z jazdy testowej jednym i drugim były słuszne. Brałbym <laughs> oil change required. Ok. Maybe later. Mamy mniejsze, mniej inwazyjne uderzenie. Zawsze chyba lepiej, żeby auto dostało w kuper, niż dostało całkowicie w przód z wywaleniem airbagów. Tak myślę, no bo jednak więcej, więcej wypadków, więcej zderzeń, zdarzeń drogowych ma miejsce, gdy mamy zderzenie czołowe angażujące przód samochodu niż tył. No ale generalnie najlepiej w ogóle, żeby tych zderzeń nie było. No dobrze, teraz przejdźmy może dalej, żeby ten film nie trwał pół godziny. Pojawiła się też sugestia od jednego z widzów, którego pozdrawiam, na temat samochodu takiego dziwnego <laughs> tworu, ja go trochę nazywam amerykańską multiplą, jeśli chodzi o wygląd, a więc Infiniti Q X osiemdziesiąt, czyli Q X osiemdziesiąt po naszemu. Jest to silnik z fantastycznym silnikiem Nissana V osiem o pojemności, dużej pojemności. Tu napisali pięć dziewięć osiem dziewięć, zdaje się, że jakaś, jakiś błąd, bo ten silnik powinien mieć pięć i sześć dziesiątych litra. Gdzieś tu może nawet to będzie na jakimś zdjęciu wy-, wyraźniejszym. O, nawet chyba jest, widzicie, bo tu był, ktoś się tam walnął. Ta jednostka ma pięć i sześć litra. Nawet w opisie tu jest, ale tam było źle. To jest niesamowity samochód pod wieloma względami, dlatego że mimo majestatycznych rozmiarów, wa-, wagi masy własnej niemal trzy tony, katapultuje się do setki w kilka sekund. Zawstydziłby niejedno kilkuletnie auto sportowe, jeśli chodzi o start spod świateł, ale kto takim mastodontem będzie się ścigał? Nie o to chodzi. Naprawdę nie o to chodzi w takich autach, natomiast miło mieć V osiem, która ma tych kilkaset newtonometrów więcej niż te euro kosiareczki. No i przede wszystkim ten dźwięk niesamowity. Ale mówiąc o tym samochodzie, dlaczego nazywam go mastodontem i amerykańską multiplą? No dlatego, może w tym kolorze jeszcze nie wygląda tak dramatycznie, w niektórych kolorach trochę potrafi przestraszyć. No i zobaczcie, co się dzieje. Internet znowu <laughs> służy nam pomocą. W I N, który tu mamy, no nie, nie jestem raczej robotem, końcówka dziewięć trzy pięć, wykorzystałem ten V I N, wpisałem w Google, no i widzimy, że uderzenie, co prawda nie wygląda na, na jakieś poważne, nie wchodziłem w większe, natomiast tu widzicie też jest ten V I N, zdaje się, po zdjęciu tych elementów wygląda może troszeczkę gorzej, Jakby, nie wiem, czy to auto zostało obłożone, tu patrzcie, tu maska taka, tu maska taka wygięta, a zdaje się, że mamy dokładnie ten sam V I N tutaj, N C zero dziewięć, tam zero G dziewięć, prawda, czterysta dziewięć trzy pięć. Więc praktyka handlarzy, praktyka ludzi tam w Stanach też, jak widzimy, coś jest nie halo. <clears throat> Airbagi wyszły, więc na pewno uderzenie było konkretne. No i teraz pytanie, czy ktoś akceptuje taki stopień urządzeń, gdy mamy do wydania bagatela dwieście dziewiętnaście tysięcy złotych. To są <laughs> ogromne pieniądze. Mimo V osiem, mimo fantastycznego samochodu, który jeśli był dobrze zmontowany, posłuży nam jeszcze długo. No ale to są gigantyczne pieniądze. I ja myślę, że jednak nie chciałbym się ładować z takimi kwotami w rozbitki, gdzie pirotechnika i cała pościel aktywnie weszła do kabiny. Także raczej odpuścimy. Teraz, moi drodzy, przejdźmy do tego, co mnie interesuje, jeśli chodzi o sprowadzenie dla siebie. Odpuściłem już komisowe produkty. Na przykład Copart i po gradobiciu Sienna. Tu mamy Hail, nowa generacja Toyoty Sienny. Oczywiście niekoniecznie ten samochód, ale mówię wam, że można kupić auto kompletnie nieuderzone. Hail, czyli grad, po gradobiciu. Czasami ten grad nawet nie zbije szyb, no tu akurat widzimy, że szyba jest zbita. Podany jest aktualny przebieg, no komedia, no pięćset dziewięćdziesiąt sześć mil, czyli auto właściwie jakby w salonie stało jeszcze, ale niestety zostało potraktowane gradem. Tu jakieś tam informacje na temat hybrydy, bo teraz wiemy, że hybryda no, zostanie wyłączona automatycznie, jeśli, jeśli tam godzinę będzie wiadomo, ten nie przejdzie w park. Olewamy, nie interesuje nas to w tej chwili. Natomiast pokazuję Wam, że jest lot sold. To już jest aukcja, która się zakończyła. Mnie akurat ta Siena nie interesuje, bardziej poprzednia generacja z wolnossącą trzy i pół litrową V sześć niż ta hybryda dwa i pół litra czterocylindrowa. Mnie bardziej interesuje G M C Yukon, a więc krewniak Tahoe. To jest dokładnie to samo, ta sama płyta, te same silniki, a więc albo pięć trzy litra, albo sześć dwa V osiem. Yy, możemy mieć, tak jak wspomniałem, Chevrolet Tahoe, na którego poluję, a więc, yy, tak jak powiedziałem, pięć i trzy, pięć i trzy dziesiąte litra, widlasta ósemka wolnossąca po gradobiciu. Lampa zbita, tu jakieś dziury w plastikowych elementach, całkowicie zmasakrowane elementy dachu, bo grad musiał być konkretny, trzecie światło stopu. Przód też cała maska, dosłownie jakby ktoś tam piłkami od golfa walił, cała ta strona mocno przeorana, ale najważniejsze, auto ma bardzo mały przebieg, około sześćdziesięciu tysięcy, tam sześćdziesiąt parę tysięcy kilometrów potwierdzony, mimo pięciu lat. Wnętrze jest no nieskazitelne, no, jasne wnętrze, biały kolor, więc na upały idealna konfiguracja. Gigantyczna kanapa po półtora metra szerokości między podłokietnikami. No, zmieści bez problemu trzy kobylaste fotele. Oczywiście siedmioosobowa wersja z tyłu też dużo miejsca, bagażnik trochę wysoko, no ale to już może kiedyś jak dorwę na kanał takie auto będę robił test, <laughs> ze zdjęć sobie darujemy. Felga, mimo tego, że opona wygląda na sporą, to słuchajcie, to jest dwudziestocalowa felga, więc auto jest gigantyczne, monstrualne.
Dwuipółtonowy czołg, który nie imponuje może jakoś specjalnie osiągami, ale wystarczy, że wrzucimy wydech Corsa Sport albo Borla i mamy niesamowicie bulgoczącą, fantastyczną, fenomenalną, dudniącą basowym pomrukiem i jednocześnie brzmiącą orientalnie po wkręceniu na obroty widlastą, wolnossącą ósemkę, która też przeżyje całe auto. Więc widzicie, jest to moja koncepcja na amerykańskie auto za kilkadziesiąt tysięcy dolarów, im mniej, tym lepiej. Takie auta, zaraz wam powiem, ten G M C Yukon poszedł, bo obserwowałem aukcję za dwadzieścia sześć, niecałe dwadzieścia siedem tysięcy dolarów został wylicytowany. Zastanawiałem się do końca, czy go nie licytować, czy go licytować. W końcu się wycofałem. Z, jak, z wielu powodów wolę mieć Chevy Tahoe. No, po prostu chodzi o tą markę, chodzi może też o dostępność części. Jakoś G M C Yukon w naszym kraju bardziej mi się kojarzy Chevy Tahoe. Amerykańska policja go wybrała nie bez powodu, jeśli chodzi o nie, niezawodność. Mm, F B I też używa tego auta, no w ogóle służby bezpieczeństwa amerykańskie używają właśnie Tahoe czy większego Suburbana, a więc już pięcio- i siedmiometrowej monstrualnej landary, którą nikomu nie życzyłbym manewrowania w zatłoczonych miastach jak Warszawa czy Kraków. To by była totalna masakra. Maksymalnie taka długość auta dla nas wystarczy, pięć i dwie dziesiąte metra, to jeszcze jest do ogarnięcia. I teraz, moi drodzy, jak wam, tak jak wam zaprezentowałem, tu kolejny Tahoe po gradobiciu. Widzicie, nie osiągnięto ceny, ceny minimalnej, no tak jak w Polsce na aukcjach, tak samo w Stanach może sprzedawca oś-, ustawić cenę minimalną, ewentualnie rozważy ostatnią ofertę. No takie sze-, takie Chevrolety chodzą po w-, wyższych pieniądzach. Gradobicie tym się charakteryzuje, że osiąga dosyć wysokie ceny. No wiadomo, czemu się dziwić. Auto nie ma ani jednej poduszki wystrzelonej, nie dostało, jest bezwypadkowe, a więc najbezpieczniejsze. Zachowuje swoją konstrukcyjną sztywność. No niestety w tak mocno uderzonym gradem aucie trzeba wymienić przednią szybę, no ale wiecie, to i tak są małe koszty względem na przykład naprawy rozbitego przodu, czy tyłu, czy boku, wszystko jedno. Taki balon ma też swoje zalety, dlatego że sp-, zawieszenie przeżyje dużo dłużej, no i komfort jazdy i ogólnie prezencja takiego S U V terenówki jest moim zdaniem fajniejsza niż na tych takich bulwarowych felgach dwudziesto, na przykład dwucalowych, jak te bogate wersje. To dla mnie to trochę kuriozalnie wygląda, no i zawiecha cały czas obrywa, komfort na tym traci. Słuchajcie, nie wiem ile nagrywam ten odcinek, chyba strasznie długo. O matko, tak musimy kończyć, bo zaraz mnie tu zlinczujecie, że przesadziłem. Słuchajcie, czekam na wasze komentarze, wasze pytania. Wybaczcie jeszcze raz za mój głos, ale no, klima w Volvo mnie dobiła. Testuję cały czas, trzeba coś robić, pracować. Nie ma lekko. Więc y, to by było na tyle. Oczywiście nadchodzą kolejne odcinki. Mam kontakt z firmą, która sprowadza auta. Dzisiaj nawet odbyłem z żoną jazdę Toyotą Sieną. Pierwszy raz w życiu. Wcześniej w tym poprzednim odcinku wiecie, że zaliczyłem krótkie jazdy testowe Chryslerem Pacificą i Dodge'em Durango, także poszerzam swoje horyzonty, poszerzam swoją wiedzę o kolejne modele. To jest dla mnie o tyle ważne, że no muszę wiedzieć, co, co wybiorę na, na lata dla mojej rodziny. I no niebywała łajba, po prostu jeżdżący salon, salon na kołach, żeby nie powiedzieć łóżko.
Łóżko małżeńskie na kołach, jeśli chodzi o tą Sienę. Po prostu no, perfidny poziom łajbowatości, no ale taki urok amerykańskiego minivana. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam za dotrwanie do końca tego odcinka. Będą też kolejne, jeśli chodzi o ten temat, ten wątek, a więc wyboru kolejnego samochodu dla mojej rodziny. Zupełnie nie wiem, czy będzie to jakaś inna wizyta w komisji, jakaś jazda testowa, czy po prostu poddamy sobie analizie pewną licytację, czy jakieś inne tego typu rzeczy. Po prostu będziemy dalej ciągnąć temat, bo szukam samochodu i tyle. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie całości. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić dzwoneczek, żeby powiadomienia nie przegapić o kolejnym odcinku. I to by było wszystko. Napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Stay tuned. Jak zawsze. Trzymajcie się.